Chcesz sobie coś zmienić w swoim nagraniu? Coś sobie życzysz innego?
Drugiego prowadzącego.
Wow! Kogoś kompetentnego.
No to ja muszę wiedzieć.
A, no tak.
W ogóle myślałem, że tu na tym to jest Reaper i zawsze na kamerze to wyglądał jak Jeff. W sensie, że Kaplan.
<laughs> On wygląda jak Jeff Kaplan! On wygląda jak Jeff Kaplan! To jest zajebisty pomysł.
Hello, this is Jeff from the Overwatch team. Are you kidding me? Dzień dobry, witam, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Gang Beasts. Ze mną jest oczywiście Weza.
No cześć, jak się macie, kochanie?
Ten mikrofon nie działa, więc elo. Gramy w Gang Beasts, bo...
Ale to fajnie brzmi. To fajnie brzmi to.
<laughs> Okej.
Stary, nadużyłem twoją fretkę trochę.
Dobra, ja to sobie wykorzystam.
Nie.
<laughs> To teraz za każdym razem będziesz ginął.
Oh no.
Będziesz stawiał. 7 winów, 7 winów, random start. No, zasady tej gry znacie, jak to widzieliście mnie na kanale, musieliście widzieć, bo to są jeden z popularniejszych odcinków, kiedy ja i mój były kolega się napieprzaliśmy śmietaną po twarzy.
Serio graliście o śmietanę?
Tak. Kto przegrał, dostał Pieface'a w twarz.
O wowi.
I to było bardzo, bardzo fajne, bo...
O fajnie, chodź pokażesz mi to z dołu, chodź.
Co pan wyprawia? Przepraszam bardzo.
Zamknij się!
<laughs>
Zamknij się! Czapkę ci zdjąłem, kurde, gnoju i tyle. Moja czapeczka.
O, kapelusza to ja nie daruję.
Moja.
O, lecisz razem z nim. Spierdalaj.
Koleżko, puść mnie.
Dobra. Wiesz co, trzeba było kupić te kajdanki dzisiaj, nie?
Puszczaj! A byłeś takowi te kajdanki.
Teraz załapałeś. Właśnie tak czekałem, aż strzelisz, nie?
Zsaiłem. Daj mi ten kapelusz. Mój kapelutek. Nie podchodź, bo go zrzucę.
Nie nakładaj go na złą głowę. O, I'm gonna end you!
O kurde. O fuck. I'm gonna end.
I'm gonna end you!
Stop it! Get some help!
Get ended!
Get some help! Ała, no załóż go.
Dobra.
Dasz radę to założyć?
Czekaj, czekaj, nie, serio, daj mi.
<laughs>
Przepraszam, jestem niepełnosprawny. Mam niedowład mózgu.
A daj, weź po...
Niedowład mózgu!
To było śmieszne, stary. To było super śmieszne. Wow! Stary, zróbmy to jeszcze raz.
You're dead to me. Zróbmy to samo z tobą.
Wow! No nie! Przecież mogłem się złapać ściankę.
A też mogę się złapać ściany. A, mam dobry fryz.
Zamknij się, bo się nie mam.
Chyba mi się brwi trochę rozmazały.
Wyglądam jak Beatles. W tych gorszych czasach. <laughs> Jakie mam włosy, ja pierdolę.
Chcesz moją chustkę w pierdolkę?
Nie, ja mam swoją. Ale ty musisz spierdalać. Mówię, spierdalaj, koleżko! Bo kurwa, <laughs> zapanikowałem.
O, i co teraz? Bang. Bang.
Nie!
Get fucking arrested. <laughs> Police, get on the ground.
Unsense the mu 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 mu
Movement. I'm not seeing enough movement.
mu and a movement!
Mu kurwa.
Co to? O ja! Baby! No.
Check!
Ej! Mumu!
Mumu.
Why don't you arrest me?
<laughs> Why don't you arrest me? Because I wanna get arrested.
Ej.
Bang! O nie!
P U U
Bang! No, pizgaj go!
O! O!
Wiesz, co, jak nazywa się człowiek w takim miejscu?
Wow! No jak?
Skrzydłowy.
Bole śmieszne, patrz!
Ale nie wygłos, stary powinien mieć złamany kręgosłup w 6 miejscach.
Poczekaj, proszę cię, Stop talking bullshit!
<laughs> Ale o co ty mnie prosi?
Get killed, dude!
Dobra.
Get killed!
Czy wiesz, że banany mają posmak lampki o poranku?
Przestań. Słucham?
Zaraz cię zrzucę.
A! I'm not seeing enough movement, dude!
Dobra.
Uuu! Jak? To biurko ma pęknięcie od tyłu, wiesz?
Przepraszam, wiesz co, ja jestem przyzwyczajony do mojego. A to tak bardzo, bardzo...
Jeszcze nigdy nie widziałem, żebyś przywalił swoje biurko.
Jak to nie?
No nie widziałem!
To nie oglądasz moich streamów.
Oglądam.
Dobra, okej.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Jakie to jest, czego to jest potwierdzenie?
Wierzę ci. No, że robię streamy.
Nie!
<laughs> Get fucked!
Nie! Nie! Not like this! Not like this!
Get fucked! Nie, bo się nie złapiesz. Dabik.
Not like this! Chodź tutaj do mnie, pomóż mi!
Dobra. Chodź. Złap się za rękę.
O ja!
Ej, serio, chciałem pomóc. O nie! Porażka! This gonna get used.
Nie.
This gonna get used. Every time you die.
Every time you...
Every time you dead. Ja idę tutaj. No nie gadaj. No nie pierdol. Serio?
The fuck is...
Lol. Ale jak to działa? Przecież...
Yeah, boy.
What?
Ale wiesz co mogę zrobić?
Ale to był odgłos.
Oplułem cię w ogóle. Nie, nie dostałeś na tym mózgu?
Ale to było takie idealne, że razem odgłos kiwnięcia takie.
No, to było dobre. Kto nie patrzy, ten umie. <laughs> Sorki, ale to było takie śmieszne i w ogóle, no weź się pośmiej, kurwa.
Nie, słupek chciałby.
I'm gonna get you, I'm gonna get you. Czekaj, daj mi ten słupek, kurwa, tylko. Nie!
<laughs>
I'm gonna get you.
Watch me fucking get it?
Watch me fucking get it.
No nie! Nie! Przecież I'm holding on!
Oh dear. <laughs> I guess I die too. Idę się na mielone zrobię. Bo jestem krową i to było śmieszne w tym czasie.
Dobra, to jest równa walka. Okej, teraz jest równa walka. Kto przegra, ten nagrywa Fortnite'a. Nieironicznie musi nagrać odcinek z Fortnite'a.
Nieironicznie? Przynajmniej daj mi tą ironię.
Nie kliknąłem nic.
Ja też, ale za jakiej jesteśmy pozycji? <laughs>
O nie, to gra usłyszała o Fortnite i stwierdziła, nie dam wam grać.
Albo nie.
<laughs> Nie będzie Fortnite'a! Nie, nie.
Czemu dwa krajty spadły? You're not going anywhere. O kurwa.
Get dead.
O Jesus.
Ten tu moje tactics podpatruje.
Nie, idę po prostu.
You won't get me. Never gonna get me up.
<laughs> Zajebałem w słupek. Dobra, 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 dobra. No i co teraz, koleżko? I co teraz, kurwa? I co teraz, kurwa?
Bite me.
Mu!
Mu, kurwa!
Mu! Mu, kurwa! Mu! Jaki banger tutaj mam. Mu! Mu!
Słyszysz to? Słuchaj.
O jak?
O, jak jakieś jelita czy coś, nie? Weź tam. <laughs> Patrz na mnie.
Czekaj, muszę iść do ciebie. Not seeing enough movement! Not seeing enough movement!
Dobra, dobra, okej.
Oh fuck! Wow!
That was close.
Boy! That was close.
Jak to się miało inaczej skończyć?
Ej, kto przegrywa tą rundę, czy kto przegrywa całą grę?
Całą grę.
Mogliśmy zrobić do 5 wygranych.
No mówię, 7 to było za długo jednak.
Gramy do 5 wygranych.
No nie, boisz się.
Nie, nie, nie mogę wygrać po prostu.
You're scared! Dobra.
Yeah, boy! Fucking die, dude! Fucking die! Whoa! <laughs>
Ale zostałem zrektowany.
I am a god player. Co?
A gold.
<laughs> Comedy. Gdzie my jesteśmy?
Byliśmy tu już.
I guess I die now.
Dobra. Ej, okej?
Co ty robisz?
You okej? Idziesz ze mną na komendę!
A tak!
A, jednak nie, to ja idę z tobą.
Czekaj, mogę tobie... Monday?
Monday?
Ktoś zdechł! Yeah, boy! Nie! Nie!
No i elo cię. <laughs>
Come on.
Ten drzwiami kulturalnie, ja się oknami przejebałem. Dobra.
Fuck!
No.
Zobacz ten płomień, ten cień. A! A! O fuck! Krówka robi mu!
Je! Dobrze. Na styk, stary.
Dobrze, dobrze.
Jak tak którą rękę puścić, ja chyba go trzymam. Tak puszczam? Nie, to ja go trzymam.
Wiesz jak dobrze poszło? Dobrze. Przepraszam, jest 2019, a ja zrobiłem... Not gonna lie, that felt great.
No, no, no.
Come and get me.
Come and bite me.
<laughs> Nie rwij się! This is gonna only get worse. Wow!
If you say so. <laughs>
Oh no! No, no!
Get!
Wyciągnij mnie stąd!
I'm a bit mad.
I am a bit.
A bit mad.
I said I sorry.
To jest takie 8-bit mad.
<laughs> 8 bit. Ej, bip, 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 bip.
8-bit mad.
No bo...
Tak, wiem. Wiem, bo, tak, odgłosy ja śpiewam.
Przyjmij ten żart jakoś bardziej pozytywnie. A nie kurwa. Tak wiem, to był żart. Tak był kurwa żart! To był kurwa spokój! Kurwa.
No ale te... Stary, dlaczego cię...
A masz kurwa, a masz! Giń, gnoju!
No, wrzuć mnie tam, wyciągnął mnie.
Gnoju!
What is going on?
Let me fucking get it! Ała! A!
O, zemdlonko! Weź to wyłącz, wyłącz się, wyłącz się, wyłącz się! Get off!
No!
Zajebiście.
O! Dobra. Ej, ty tak zrobiłeś 3 razy.
Jak?
No, flashbang Tracer.
Ale gramy do 7, nie?
Do 7, no.
Dobrze, to dobrze.
Nie, do 5.
Nie, bo nie, jednak do 7.
Wygrałem. Elo, No właśnie.
Gramy do 7, do 7 gramy. Jest fajniej, jak się gra do 7.
O nie.
Watch me.
Houston, mamy problem.
Ej, czemu ja tak... Oh fuck. Oh Jesus. I done goofed. Oh fuck. No.
Cześć, koleżko.
<laughs> Cześć koleżko, jak ci idzie? A, przetopiłem się! Dobra, dobra, żyję. Chodź tutaj.
Dobra.
No chodź tu.
Nadchodzę. Czekaj. Nie. Tu.
Chodź tutaj. O nie! Not like this! No jak to się skacze?
A.
Nie bądź taki mądry. Ja ginę! I'm dying in here!
Jesteś wymierającym gatunkiem?
Proszę, zostałem Tarzanem podwodnym!
Ja jedyne co muszę robić teraz to trzymać przyciski.
O!
Plop! O nie! Nie wiem czemu tak długo. Powinna być kolizja, że od razu giniesz, a nie że się topisz. Dziwne to jest. Aha, ja wygrałem. Już co głupio mi. A nie, 6. Ej, serio mi głupio, no? Bo ja nie umiem w to grać, tylko po prostu ty się głupio wpieprzasz rzeczy. Ja nie. To nie jest tak, że ja ci coś zrobię, tylko ty się spieprzasz do...
To ja nie umiem bardziej grać.
Hey, Siri!
Siri!
Get out!
Get out, Siri! Siri! Get out!
Ale ona nie odpowiada. Get out!
You were saying.
Get out!
I enjoy learning new things every day.
Fajnie.
Zamiast grać, to gadać z jakimiś paniami. Są rzeczy ważne. Ona się trzęsie, widzisz to? I'm a little plop. Dobra, po prostu się napierdzielamy.
Ja się w to nie bawię.
Patrzę się na ciebie, nie wiem czemu.
O, Dabik! Dabik! Embarrassment 100.
Po prostu się napierdzielamy.
A, ta gra jest głupia.
It's a very dumb game.
Dobra, kończymy ten odcinek. Dzięki za obejrzenie. Poprzedni odcinek był Wezy.
U mnie? <laughs> Nie wiem, co miałem powiedzieć. Zapraszamy was do kolejnego odcinka, który pojawi się u Elevena. U mnie. W co my gramy potem?
A, to nagrywasz Fortnite'a. Spoko, nagram z tobą. <laughs>
Naprawdę nie chcę, bo zobaczcie, najgorzej będzie, jak nagram to odcinek z Fortnite'a i się przyjmie!
I się przyjmie? <laughs> To będę cię wyśmiał. <laughs> Stary, spokojnie, potem... Słuchaj, słuchaj. Jeden paluszek w gówno, jedna gra w Fortnite'a, a potem 10 gier w Apexa i się wyrówna, okej? <laughs> Okej, fajnie. Dobra, na razie żegnamy, my idziemy nagrywać dalej, póki możemy, póki tu jestem.
Zajebiście.
Póki...
Zostało jeszcze 4 dni i 4 godziny. 3 dni i 4 godziny.
Dokładnie.
Calculated.
Czekaj, to jest 72 godziny. I teraz tak wiesz, jak 24 hours, ten...
Challenge.
Nie. Dobra, elo.
Mam śmiesznego kolegę.
A dziękuję, doceniam.
<laughs>